Cześć, z tej strony Mateusz z kanału Twoja Fura. W dzisiejszym filmie poradnik kupującego Volvo XC90 pierwszej generacji. Podpowiem, na co zwrócić szczególną uwagę przy zakupie tego modelu samochodu, aby uniknąć kosztownych pułapek i nie wbić się na minę. Zapraszam do oglądania. Ten kanał tworzymy dla Was, prawdziwych fanów motoryzacji. Jeśli tak samo jak my kochasz samochody, subskrybuj już teraz. Czeka tu na Ciebie solidna dawka wiedzy, testów i ciekawostek ze świata aut. Volvo XC90 było pierwszym SUV-em w historii szwedzkiej marki. Produkcja rozpoczęła się w 2002 roku, a jego premiera miała miejsce podczas salonu samochodowego w Detroit w tym samym roku. Model ten został zbudowany na platformie P2, współdzielonej m.in. z limuzyną Volvo S80. Produkcja pierwszej generacji trwała do 2014 roku, jednak w Chinach model ten był oferowany jako XC Classic aż do 2016 roku. Volvo stworzyło XC90 jako odpowiedź na rosnące zapotrzebowanie rynku na SUV-y, oferujące wysoki poziom bezpieczeństwa i trwałości, cechy charakterystyczne dla tej marki. Konkurencja, taka jak BMW X5, już wcześniej zdobywała klientów dzięki stylistyce i dobremu prowadzeniu na drodze, podczas gdy modele takie jak Range Rover czy Toyota Land Cruiser były bardziej zorientowane na właściwości terenowe. Volvo nie chciało oddać tego segmentu bez walki. W szczytowym okresie popularności XC90 stał się najcenniejszym towarem eksportowym Szwecji, osiągając łączną wartość sprzedaży na poziomie 40 miliardów koron szwedzkich, czyli około 4 miliardów dolarów według ówczesnego kursu. Jeszcze zanim pierwsze egzemplarze trafiły do klientów, dealerzy w USA zebrali aż 15 tysięcy zamówień. W sumie wyprodukowano ponad 630 tysięcy egzemplarzy pierwszej generacji XC90. Model przeszedł kilka modernizacji w trakcie produkcji. W 2007 roku nastąpił pierwszy lifting nadwozia i wnętrza. Zmieniono wtedy m.in. atrapę chłodnicy, wygląd zderzaków i lampy tylnie. Drugi lifting XC90 miał miejsce w 2011 roku i obejmował m.in. nową atrapę przednią z charakterystycznym dużym znaczkiem Volvo, nowe kierownice, przeprojektowany przedni zderzak z większą ilością wstawek chromowanych, malowane w kolor nadwozia progi i całe zderzaki oraz inny, bardziej rozstrzelony napis Volvo na klapie bagażnika. Teraz przedstawię listę najczęstszych problemów występujących w Volvo XC90 pierwszej generacji, niezależnie od wersji silnikowej, wyposażenia czy rocznika. Warto jednak podkreślić, że modele produkowane w latach 2012-2014 uchodzą za najbardziej dopracowane, ponieważ Volvo miało już wówczas świadomość typowych usterek i wprowadziło poprawki.
Co istotne, XC90 uważany jest za jeden z bardziej niezawodnych SUV-ów, dlatego lista usterek nie jest długa. Przechodząc do samej listy usterek Volvo XC90 pierwszej generacji, to obejmują one awarie maglownicy, luzy w przekładni kierowniczej, częściej zużywające się eksploatacyjne części zawieszenia, tuleje, łączniki, łożyska. Często poddają się również poduszki i łożyska amortyzatorów z przodu. Z minusów należy również wymienić ciężki dostęp do niektórych elementów, np. gum stabilizatora z przodu. Inne częste awarie występujące w tym modelu to dość delikatny napęd 4x4, wyrabiająca się tuleja w przekładni kątowej, problemy z elektroniką mechanizmu Haldex, problemy z elektroniką wynikające najczęściej z zalania wodą modułów elektronicznych, głównie modułu CEM, objawiają się najróżniejszymi wariowaniami elektroniki, dziwnie zachowującymi się zegarami lub ich całkowitą awarią, świecącymi kontrolkami, wyskakującymi komunikatami oraz wariowaniami wszystkich funkcji wyposażenia samochodu. Powodem zalania są najczęściej zatkane odpływy w podszybiu. W wersjach XC90 z szyberdachem zapychają się również odpływy szyberdachu, powodujące zalanie tapicerki w okolicy słupków A. Inna awaria to rozładowywanie akumulatora, dotyczy ono głównie modeli z lat 2008-2014, choć w dwóch ostatnich latach problem występował rzadziej. Przyczyną było radio, które nawet w wersjach niewyposażonych w system satelitarny wciąż próbowało szukać sygnału satelitarnego. Problem został rozwiązany przez aktualizację oprogramowania i akcję serwisową. Kolejne awarie to zużycie łożysk kół tylnych, częste w starszych egzemplarzach eksploatowanych w trudnych warunkach, np. śnieg, sól drogowa. Przed zakupem warto sprawdzić, czy łożyska były wymieniane. Kolejna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to słabo działający hamulec ręczny, nawet po pełnym serwisie na nowych częściach. Volvo nie zastosowało samoregulatora, jest tylko stalowy rozpierak, który jednak można zastąpić samoregulatorem, aby usprawnić działanie ręcznego. Dalej mamy awaryjną klamkę klapy bagażnika. Ponadto zwróćcie uwagę, czy w samochodzie nie występują nadmierne drgania, czy to na postoju, czy podczas jazdy. Mogą być one spowodowane np. zużytymi poduszkami silnika. Jeśli posiadasz lub kiedyś posiadałeś Volvo XC90 pierwszej generacji i uważasz, że do powyższej listy należałoby coś dodać, koniecznie napisz o tym w komentarzu. Niektóre egzemplarze, szczególnie z początkowych lat produkcji, mogą zmagać się z problemem korozji. Starsze XC90 mają już ponad 20 lat, a znalezienie auta z pełną historią serwisową może być trudne, dlatego warto szczególnie dokładnie sprawdzić stan podwozia i nadwozia. Jeśli chodzi o zabezpieczenie antykorozyjne nadwozia, uważam, że jest ono naprawdę świetne. Osobiście oglądałem wiele egzemplarzy z różnych roczników i w żadnym przypadku nie znalazłem oznak korozji na nadwoziu.
Inaczej wygląda sytuacja z podwoziem, gdzie korozja występowała praktycznie we wszystkich oglądanych egzemplarzach, choć w różnym stopniu. Jeśli planujecie zakup XC90, koniecznie zwróćcie uwagę na ten aspekt i sprawdźcie stan podłogi, wnękę koła zapasowego. Problem, który spotykałem najczęściej, dotyczył właśnie tylnej części podwozia, podłogi w tym obszarze. Jeśli chodzi o stan wnętrza, to rzeczy, na które należy zwrócić uwagę przy zakupie Volvo XC90 pierwszej generacji, to ułamane plastikowe osłony przednich foteli, odklejający się materiał tapicerki z słupków A, odklejająca się podsufitka, odpadające maskownice głośników w boczkach tylnych drzwi, uszkodzony schowek na napoje, ten znajdujący się w tunelu środkowym, którego klapka sama się otwiera, uszkodzony mechanizm popielniczki tylnej w podłokietniku. Tak naprawdę wszystkie wymienione tu rzeczy to drobnostki, możliwe do usunięcia niewielkim nakładem pracy i pieniędzy. Nie powinny mieć one wpływu na ostateczną decyzję zakupową, jednak powinny dać nam pogląd sytuacji, jak poprzedni właściciele dbali o dany samochód. Przetarte siedzenia i uszkodzenia tapicerki skórzanej są częstsze niż w innych pojazdach tego segmentu i wieku. Mimo to wiele egzemplarzy jest zadbanych i oferuje wnętrze w bardzo dobrym stanie. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, jak ktoś o to wnętrze dbał. Przechodzimy do silników i skrzyń biegów. Pierwsza generacja XC90 była dostępna z różnymi jednostkami napędowymi i konfiguracjami skrzyni biegów. Zaczniemy od wersji oznaczonej 2,5T, czyli modelu z 2,5-litrowym pięciocylindrowym silnikiem turbo, oznaczenie T5. Silnik ten generuje moc 210 koni mechanicznych, a średnie zużycie paliwa wynosi około 9,8 litrów na 100 km. Do wyboru są dwie skrzynie biegów, pięciobiegowa automatyczna lub sześciobiegowa manualna. Sam silnik był dość popularny w Europie oraz USA, występował także w innych modelach Volvo oraz Fordach z tamtego okresu. To solidna jednostka napędowa, jednak warto sprawdzić historię serwisową, zwłaszcza pod kątem ewentualnych wycieków płynu chłodzącego. W rzadkich przypadkach przy długotrwałym zaniedbaniu może dojść do uszkodzenia bloku silnika. Automatyczna skrzynia biegów łączona z tym silnikiem również uchodzi za trwałą jednostkę. Drugim oferowanym silnikiem był sześciocylindrowy 2.9 oznaczony jako T6, generujący 272 konie mechaniczne i osiągający średnie spalanie na poziomie 14 litrów na 100 km. Początkowo był to jeden z najbardziej pożądanych wariantów, mocny, cichy i komfortowy w prowadzeniu. Niestety obecnie wielu użytkowników unika wersji T6 ze względu na niską niezawodność oraz problemy ze skrzynią biegów. Skrzynia została opracowana przez General Motors, a Volvo poddało je modyfikacjom. Jednak czterobiegowy automat nie spełnił oczekiwań, niektórzy właściciele zgłaszali awarię już przy przebiegu niecałych 100 tysięcy kilometrów. Wiele egzemplarzy dostępnych dziś na rynku wtórnym to albo auta wyjątkowo dobrze utrzymane, albo takie, które przeszły poważne awarie.
Częstym problemem okazał się także wał napędowy, nie do końca wiadomo, czy dotyczyło to konkretnych roczników, czy miało szerszy zasięg. W niektórych przypadkach uszkodzony wał przyczynił się do zniszczenia skrzyni biegów, dlatego przed zakupem warto sprawdzić historię serwisową obu tych podzespołów. Wersji silnikowej T6 w XC90 zdecydowanie lepiej unikać. Nawet jeśli dany egzemplarz przeszedł niedawno udokumentowaną naprawę skrzyni biegów i układu napędowego, warto pamiętać, że istnieją lepsze opcje na rynku. Jedną z nich jest silnik wysokoprężny 2.4, oznaczony jako D5, dostępny od początku produkcji. W 2003 roku łączono go z pięciobiegową skrzynią automatyczną, którą później zastąpiono sześciobiegową. Silnik ten można spotkać również w połączeniu z sześciobiegową skrzynią ręczną, jednak takie egzemplarze stanowią około tylko 10% rynku. Wersja z 2003 roku oferowała 163 konie mechaniczne i spalanie na poziomie 7,5 litrów na 100 km. W 2006 roku zmodernizowano silnik i pojawiła się odmiana o mocy 185 koni mechanicznych, a ostatnia aktualizacja w 2011 roku podniosła moc do 200 koni mechanicznych. Wczesnych modeli z pięciobiegowym automatem lepiej unikać, chyba że dysponujecie ograniczonym budżetem. Sam silnik D5 jest natomiast jednostką o bardzo dobrej opinii. Na rynku można spotkać egzemplarze, które pokonały ponad 500 tysięcy kilometrów i nadal są w dobrej kondycji. Jedną z typowych usterek tego silnika są wtryskiwacze, ich wymiana bywa kosztowna. Przy oględzinach auta zwróćcie uwagę na nierówną pracę silnika przy odpaleniu, to może być oznaka zbliżającej się awarii. W 2006 roku silnik 2,5 turbo zastąpiono nową jednostką 3.2, rzędowym sześciocylindrowym silnikiem o mocy 235 koni mechanicznych i spalaniu na poziomie 16,8 litrów na 100 km. Ten motor uważany jest za bardzo niezawodny, nie odnotowano żadnych szczególnie częstych usterek. Najmocniejszym silnikiem oferowanym w pierwszej generacji XC90 był silnik 4.4 V8 zaprojektowany przez Yamahę. Miał on 315 koni mechanicznych, a spalanie wynosiło około 18 litrów na 100 km. W modelach z lat 2005 do 2007 silnik ten miał podwyższone ryzyko awarii wałka wyrównoważającego. Przyczyną okazało się spłukiwanie komory silnika przez właścicieli, co powodowało gromadzenie się wody w zagłębieniu silnika, gdzie wałek wyrównoważający jest odsłonięty do połowy. Woda powodowała rdzewienie łożysk i przeskakiwanie zapłonu silnika, co przypieczętowywało jego los. Jednak jeśli silnik jest odpowiednio zadbany i jeśli naprawa otworu spustowego została wykonana przez dealerów Volvo, problem ten praktycznie nie występuje. Oprócz tego odnotowano pojedyncze awarie alternatorów oraz wycieki z uszczelek i podkładek. W zależności od kraju koszty napraw mogą być wysokie, ponieważ silnik V8 był produkowany w ograniczonych ilościach oraz wiele napraw wymagało wyciągania silnika z samochodu. Jeśli chodzi o wersję wyposażenia, najpopularniejszymi oferowanymi były wersje Kinetic, Momentum oraz Summum i Executive, które oferowały bogatsze wyposażenie oraz drobne zmiany stylistyczne. Najbardziej sportową odmianą była odmiana R-Design, m.in. z większymi felgami.
Dla tych, którzy chcą się wyróżnić, warto zwrócić uwagę na limitowaną edycję Ocean Race z 2005 roku. Powstało tylko 800 egzemplarzy w wyjątkowym niebieskim kolorze, upamiętniającym sponsoring Volvo w regatach Volvo Ocean Race. Podsumowując, jeśli chodzi o wersję XC90, które możemy polecić, to są nimi samochody z silnikiem diesla 2.4 D5, szczególnie polecamy modele z lat 2004-2006, które uchodzą za najbardziej pancerne i najbardziej oszczędne. Są to silniki bez nowoczesnych wtryskiwaczy i bez filtra DPF. Z drugiej strony, ze względu na wiek, takie egzemplarze mogą być trudne do znalezienia w dobrym stanie. W takiej sytuacji warto rozważyć modele z nowszych roczników wyposażone w silnik 2.4 D5. Jeśli macie ograniczony budżet, sugerujemy skupić się na stanie technicznym i historii serwisowej zamiast na bogatym wyposażeniu. Jeśli wasz budżet pozwala, rozważcie modele R-Design z 2013-2014 roku. Polecamy również samochody z silnikami benzynowymi 5-cylindrowymi 2,5 turbo oraz 6-cylindrowymi 3.2. Oferują one dobrą równowagę między mocą a niezawodnością i ekonomią, bez kosztów eksploatacyjnych znanych z wersji V8. I to by było na tyle w tym filmie. Jeśli wideo Ci się podobało, daj łapkę w górę, napisz komentarz, jeśli Ty masz jakieś swoje doświadczenia z Volvo XC90 pierwszej generacji. Zapraszam również do wsparcia nas przez opcję podziękuj oraz do subskrypcji i oglądania innych filmów na naszym kanale. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć! A jeśli masz jeszcze chwilę, zapraszam do zapoznania się z innymi materiałami na moim kanale.